Witam was z południowo-wschodnich krańców naszej Polski w Dicey Dungeon. Tutaj niedźwiedź z Podkarpacia, z miasta wojewódzkiego z Rzeszowa nadaje do was. Dzisiaj rozpoczynamy walkę wojownikiem w rozdziale drugim, Klątwa Chciwości. Zasady. Zacznij z dwoma ulepszonymi toporami bitewnymi. Wszystkie znajdowane elementy wyposażenia są ulepszone, ale każdą turę rozpoczyna z klątwą. I powiem tak. No, może być ciekawie. Teraz do bitwy powraca wojownik. Jakimś cudem ciągle mu się chce. Let's go! Idziemy na magika. Tu no i topory, max 4. Nic mi to nie da, poproszę. Dobra. Za 6 i za 6. Uuu, klątwa nie wskoczyła? Jak to możliwe? Się udało jakoś. To dobra. No to dobra, dobra, dobra. Mamy szpon, który jest nam, tak powiem, średnio potrzebny. Wysoka odporność na truciznę. Szóstka nic nam nie da. Mamy czwórkę. Spróbujmy podmienić na coś fajniejszego. Dobra. No właśnie, klątwa wjechała. I to jest ten minus. To jest ten minus. Powtórz atak. Uuu. Dobra, za 4. Tak jest. Za 5. Wilczek zrobiony. Level up. Dodatkowa kość. I ruszamy na piętro drugie. Pijanek nas czeka. Panie Pianku, panie Pianku, powiem krótko. Potrzebuję dobre kości. A kości są słabe. Nic z tym nie mogę zrobić. To za 2, to za 1. Dobra, szpon. O. Parzysta za 6. Piąteczki mamy. Może się uda czwórkę wylosować. Mamy czwórkę. Uuu, dobrze, dobrze, dobrze. I kończymy pianka w tym momencie. Niby jest furia. Au. Szóstka, piątka, jedynka. Nie, dlaczego? Ale możemy go skończyć. 2 za 4. Nic mi to nie da. No nie mogę go skończyć. Daję furię i kończymy. Okej, nie chcę tracić życia. Bez sensu. Mamy nową umiejętność. Wartość kostki plus 1 i to jest bardzo dobra umiejętność. 5 zdrowia i ruszamy na driadę. Driada, poziom drugi. Wysoka odporność na truciznę. Jedynkę podmieniamy, mamy czwórkę, świetnie, mamy piątkę i mamy czwóreczkę. 5, spalone i 8.
Zadam 6 obrażeń. Tak, obstawiałem. Pa, para, pa, pa. No i co ja z tą szóstką mogę, biedny, począć? No. No. Mamy jedynkę w razie czego. O! Wow! Dobrze, dobrze. Level up. Zadaj obrażenia 2 razy rywalowi i 3 sobie nie. Mieliśmy kolczastą tarczę. Co ma dla nas ciekawego sklep? Podpal kostkę wielokrotnego użytku. Wyrzuć 2 jedynki. Ty, ale to jest dobre. Bym to chciał i to chciał. Oba. Mogę zabrać? Mogę. Dobra, chcę to i chcę to. I teraz co? Szpon bym wywalił. Ja bym dał sobie zapałkę. Kurde, ta tarcza to mi jest też tak średnio potrzebna. Weźmy ten szpon i to. Mamy więcej umiejętności, jest większe prawdopodobieństwo, że klątwa pójdzie na jakąś umiejętność, która jest nam mało potrzebna. No to tak. Tu wchodzimy z obrażeniami. To nie ma się nawet co czaić. Z czwórką obrażenia i porażenie. Wyrzuć 2 jedynki. Dajmy sobie tu. Na czwóreczkę dokładnie. Dwie czwórki są. Myk. Za 8. I tu czwóreczkę na podpalenie. Jeśli sobie zadać obrażenia? A, to kostkę więcej w walce możesz sobie wziąć. Zabrać. Nie ma problemu. Dajmy sobie dwie jedynki. Lelele. Lelele. La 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 la. Czarodziej pokonany. Jest znośnie. Bijemy na dół. Będzie upgrade. Będziemy mogli sobie coś skopiować. Tylko nie wiem jeszcze co. Chyba w klucznika pójdziemy. Tak, on nam odblokuje nam się dostęp do zdrowia. W razie czego. No tak, niestety bałem się, że to się tak zakończy nasza podróż. Wyrzuć dwie jedynki. A zróbmy tak. Zróbmy tak. To sobie podmienię. Teraz robimy sobie furię. Atakujemy za 16 i podpalamy sobie dwie kosteczki u towarzysza. Ma tylko jedną, co prawda, no ale... No to spaliłem, nie popatrzyłem. Mój błąd. Zadaj obrażenia, zwróć kostkę. Okej. Kolega ma tylko jedną. Szóstkę podmieniamy.
Dobra, dwie jedynki, bo dzięki temu mam więcej kości. Jednak nie zawsze to działa. Mamy dwie czwórki i kończymy naszego przyjaciela. Para pa pa pa. Bardzo ładnie, kawał porządnej wojaczki. Będziesz świetnym sługą, jak już przegrasz. Ja nie przegram, ja to wygram. Następny poziom. Mamy zdrówko. Weźmy sobie zdrówko i tu możemy skopiować nasz ekwipunek. Zapałka, szpon, urok, wartość kostki, topór bitewny. Szczerze? Nie ma nawet co tu skopiować. Stawmy to na razie. Może coś w sklepie ciekawego będzie. Zadaj obrażenia i zamroź kostkę. Nieparzyste, ale fajne. Taser. Poraź rywala. Przeraża użytkownika. Nieparzyste, nieparzyste, czyli do piątki znowu do góry możemy tylko wbić, ale kicha, coś na szóstkę bym chciała. Na szóstkę mam w sumie podpalenie. Weźmy sobie tą śnieżkę. Wyposażenie. Szpon podmieńmy sobie na śnieżkę. I w zasadzie to możemy sobie wziąć dwie śnieżki. Dwójkę, czwórkę może pójść do piątki pójdzie, a potem będziemy mieszać. Tak zrobmy. Będziemy mrozić wszystkich i wszystko. Śnieżkę sobie skopiujmy, ok. Wyposażenie, wywalamy to. Te jedynki fajna sprawa, no ale może się uda. Zdrowie, ogniomistrz, kichacz. Zobaczmy kichacza. No i w sumie z tym kopiowaniem to jeszcze mogłem poczekać na tą wyposażenie, które tam będzie. Nieparzyste, powiadacie. Dwójkę podmieniamy. Mamy piąteczkę. I atakujemy za 6, mrozimy. Wzmocnimy sobie. Nie, nie wyszło. I za 8. Koniec tury. Piąteczkę masz zamrożoną. Okej, 3 obrażenia jesteśmy w stanie przeżyć. No i właśnie mamy tą szóstkę, która jest mi do niczego niepotrzebna. Rzućmy jeszcze raz. Mamy piąteczkę. Atakujemy za 6, atakujemy za 4 i po kichaczu. Awansujemy, poziom czwarty. Mamy dodatkową kość. Mamy umiejętność, zadaj obrażenia. To słabo. Idziemy na ogniomistrza. Ogniomistrz, podatność na lód. Bardzo dobrze się składa. Przyjacielu, mamy piąteczkę, klątwa. Mamy piąteczkę, robimy zamrożenie. 4 kulki ma zamrożone. Wchodzimy za... O, mogłem sobie wzmocnić, dobra. Mogłem wzmocnić jeszcze tamtą kość. Parzysta.
Okej, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Jedynkę podmieniamy na piątkę. Robimy obrażenia. Ogniomistrz do domu. My weźmiemy sobie życie i wbijamy na piętro czwarte. Piętro czwarte rozpoczynamy od Wilkora. Tak, od Wilkora. Wysoka odporność na truciznę. Szóstki trzeba wymieszać. Ty, ale jak dam szóstki... Kurde, ciekawe, jak dam szóstki, to mi się dodatkowa chyba ta kość pojawi, nie? Tak mi się zdaje. Szóstka nie podoba mi się. No nie chcę szóstki. Mam dwie piątki. Ma dwie kości. Może poblokujmy mu te kostki. I jeszcze podpalimy jedną. Ma dubel. Jeszcze może mi wszystkie obrażenia zadać, ale i nie fart. Mamy szóstki. I teraz ciekaw jestem. Dostajemy dwie, ale jodzio. To tak będziemy robić. Mamy dwie trójeczki, czwóreczkę. Tu w zależności od tego, co wypadnie. Szóstkę podpalamy. Atakujemy za 6 i dwie kostki podpalamy. No, mamy dubel na te dwie klątwy będą. A, nie zużył tych zapalonych. Mamy czwórkę, mamy dwójeczkę, więc rzucamy, mamy szóstkę, mnożymy sobie kości. Dzięki czemu możemy sobie jeszcze popodmieniać kości. To jest bardzo fajna mechanika. To podpalamy. Myk. Okej. Nieparzysta. Trójeczka. Tu jest trójeczka. Tu za 8. Tu za 8. I następny poziom wjechał. No i dobrze, no i dobrze, no i dobrze. Zdrówko. Zobaczmy, co nam da sklep. A sklep nam da tak. Popchnięcie w zamian za topór bitewny. Nic z tego, nie ma opcji. Idziemy na słoiczek. Słoik ma 4 kości. Wysoka odporność na truciznę. Dobra. Proponuję tak. Robimy sobie maksymalnie czwóreczki. Dwie czwóreczki, piątkę. Może wyjdzie piątka. Dwójeczka, dwójeczka i dwójeczka. Będzie nieparzysta, więc robimy podpalenie. Świetnie, jest klątwa. Robimy sobie furię.
Dwa razy. Tu wchodzimy za 8, tu wchodzimy za 8. I słoik prawie jest pokonany. Ma poblokowane. Umiejętności. Czy umiejętności? Kostki ma pomrożone. O, i teraz jest idealnie. Jedna szóstka, druga szósteczka. Popaliło się, popaliło. No nie, no podmieńcie się na coś fajniejszego. Kurwa. Dobra, za 4 i za 2. I tak się udało. Wygrywamy. Słoik pokonany. Następny poziom. Mamy bałwana. Podatny na ogień. I co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Szósteczkę, którą sobie upgrade'ujemy dwa razy. Dzięki temu jedynki sobie przetasujemy. Druga szóstka. Czwórka. I co? Szóstkę oczywiście palimy. Świetnie. Czwórką atakujemy. Piątką atakujemy. Dwójką tu i tutaj drugie zamrożenie. I kończymy turę. Kurde, czyli on lubi te jedynki, to tak nie bardzo by go mrozić. Przetasowanie robimy. I jeszcze raz. Piątka. Nam to dużo nie da. Dwójka. Zrobimy sobie dwie trójki. Nic z tego. Podpalamy kostkę. Atakujemy za 6 i atakujemy za 6. Dobrze, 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 dobrze. Wbijamy dalej. Piątka weszła, trójka weszła. Jedynka. Au. 4 kostki zamrożone, czyli wszystkie. Dobra, musimy sobie popodmieniać te kości. No nie. Do 4 za 8. Nic z tego. Ale możemy sobie podwoić. Dobra, za 8. Kończymy z bałwanem, bo to już troszkę bolało. Pokonaliśmy. Piąty poziom wbity. Piracki hak. Przy 5 możesz użyć ponownie. Wyrzuć dwie szóstki. Ale co mi da szóstka? Nic mi nie da szóstka. Weźmy sobie piracki hak. Okej. Tu mamy co? Młotek. Zadaj obrażenia przy 6, wywołaj porażenie. I nie potrzebuję żadnej kości. Tak jest. Młotek wchodzi za zapałkę. Na szóstki. Wiecie co, te śnieżki bym podmienił na coś, ale nie mam na co. Śnieżki zostają. Ale po co mi dwie śnieżki? Wyrzuć dwie jedynki, szpon.
Coś małego jednego by było się przydało. Mogę użyć ponownie przy piątce. Zamroź, popchnięcie. Dobra, to popchnięcie, ale ono mi może kopiować kości. Może topór bitewny. Jeden topór się pozbędziemy, śnieżkę zostawimy, weźmy piracki hak. Próbujemy, próbujemy. Jeżeli wyrzucę piątkę, to będzie mi się skalować to wszystko ładnie. Okej, no to co? Kraken. Kraken wjeżdża na salony. Patrzcie tu. 5. Klątwa. Kurwa. Kurwa. Czwórka. Mamy piątkę. Przetasujmy sobie, może coś fajnego wypadnie. Mamy piąteczkę, robimy sobie szósteczkę, robimy porażenie, robimy zamrożenie i atakujemy za 8. Sztos! Podoba mi się to. O, ale szóstek przy 5. Zróbmy tak. Poproszę piątkę. No jest klątwa. Jest piątka. Robimy 5. Aha, to na tej zasadzie działa, że on po prostu tylko nie znika i mogę go jeszcze raz użyć. Ale możemy taki zrobić myk. No. No, fajnie to wyszło. Masz czwórkę, czyli mamy drugą klątwę. I oślepienie na dwóch kościach. Nie fajnie, nie fajnie. Tego się obawiałem. Jedynka. Kurde. O, coś fajnego tam było. Po rundrze pokonany. Ważne, że pokonane. Zablokuj kostkę. To nie blokujemy nic. Ognika sobie zostawimy. Idziemy na papierową rycerkę. Podatność na ogień. Nie posiadamy czegoś takiego. Dwójkę sobie skalujemy na piątkę. Gdzie szóstka? Klątwa, niestety. Mamy piątkę, mamy trójkę. Blokujmy sobie kość w takim razie. Zaatakujmy za 8. I robimy 3 obrażenia od porażenia.
Okej. Uuu, dwie kości zablokowane. Dobra, proszę, niech nie będzie klątwy. Klątwa. Za 5, za 6. Przy szóstce będzie porażenie. Myk i jeszcze sobie jedną kość zamrozimy. Jest porażenie, zamrożenie, fajnie, czwórka się skasowała. Nie masz parzystej kości, czyli dwie kostki dalej blokuje, ale nie zadaje obrażeń. Bardzo, bardzo dobrze. To sobie rotację robimy, mamy trójeczkę, mamy jedyneczkę, mamy piątkę. Zróbmy sobie szóstkę i będzie klątwa. Mamy trójkę, zadajmy sobie 6 obrażeń. Koniec tury. Ła, za 7 to już bolało. Dobra. Denerwujesz mnie, furia za 8 dwa razy. Rycerka pokonana. Oszukujesz, naskarżę na ciebie. Będziesz mieć przechlapane. 5 expa, pół levela. Wbite, bierzemy sobie zdrowie i bijemy na gargulca. No i gargulec. Gargulca to trzeba zamrażać. Więc obowiązkowo możemy robić porażenia. Na pewno to. To. Ta czwóreczka. Klątwa. No tego się bałem, że tam wejdzie klątwa. Jest jedynka i masz trójkę, więc tylko 3 mi zadasz obrażenia i zablokujesz mi jedną kostkę. Okej. Dwójkę tasujemy, mamy czwórkę, trójkę tasujemy, mamy szóstkę. Szóstka się nam pali, robimy blokowanie. Atakujemy za 8. Musimy zamrażać mu z racji tego, że no, jeżeli nie ma kości od 3 w górę, to nie zadaje obrażeń, a gargulec potrafi się naprawdę mocno naskalować. Dwójeczka, tasujemy, jest piątka, fajnie. Dwójeczkę tasujemy, jest trójka, jest jedynka. Obowiązkowo. Atakujemy za 8, klątwa. Wartość kostki sobie powiększymy na 3 i atakujemy za 3. O, dobrze, dobrze, dobrze. Czyli tylko raz za 3 dostajemy, blokuje nam jedną kość, ale to nie jest problem.
Teraz. No. Za 8 i za 3. Gargulec porobiony. Wygrywamy. Następny poziom. Następny poziom i to jest... O nie, do poziomu nam brakuje 4 expa. Albo kopiujemy sprzęt. Parzysta. Uwolnij ładunek, zadaj obrażenia, otrzymaj obrażenie, by naładować. Wolę życie. Wolę życie. Możemy sobie skopiować ekwipunek. Kurczę, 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 młotek. Przy szóstce wywołaj porażenie. Śnieżka, topór bitewny, młotek, plecak. Co my tu możemy zrobić? Co możemy sobie skopiować? Coś by się nam przydało, tak żebyśmy się zeskalowali dwa razy. Nie ma nic takiego. Nie wiem, po co jest to kopiowanie. Nie musimy nic, szczerze mówiąc, kopiować. Ale wziąłbym tą śnieżkę. Ten hak to tak jest bardzo sytuacyjny, więc dwie śnieżki. I ewentualnie możemy sobie do śnieżka i do toporów to popchnięcie zupgrade'ować, prawda? I wtedy będziemy sobie tutaj ładnie to wszystko skalować na 4 kości. Jedna się na pewno spali na klątwie. I dzięki temu dajmy sobie tu to popchnięcie. Wróć. Weźmy sobie to popchnięcie. Skopiujmy. Ok. Jest w wyposażeniu. Są dwa popchnięcia. Młotkiem zamienimy. I lecimy na ognika. I jak jest szóstka, to popatrzcie tu. Robimy sobie, kurde. Myk, myk, mamy 4. Mamy szóstkę. Szóstką będziemy porażać. Jedynkę sobie podmieniamy. Mamy czwórkę, ma być nieparzysta. Mamy trójkę. Mamy czwórkę, mamy dwójkę. I tak. Blokujemy jedną kość. Blokujemy drugą kość. Zadajemy porażenie. I zadajemy 8 obrażeń. Fajnie. Teraz dwie czwórki mu odpadają. Zostają mi dwa trójki i dwie jedynki. Więc. Jest idealnie. Szóstkę. Kurczę. Jeszcze jedna kość i dajmy sobie raz, dwa, trzy, cztery kości, żeby były. Dobra, jedynkę sobie podmieniamy na jedynkę, jedynkę sobie podmieniamy na czwórkę. Możemy zadać 4 obrażeń, możemy drugą kość zablokować, szóstką zadajemy porażenie i atakujemy za 8 toporem bitewnym. No, nawet za dużo, ale liczyłem na to, że nie będę musiał dwa razy rolować kością.
Raz, dwa, trzy, cztery kości musimy pamiętać, żeby były. O, to już się nie będę w nic bawił. Tylko zadajemy obrażenia. Ognik pokonany. Wygrywamy. 4 expa. Level up. Full. Szósty poziom. Dodatkowa kość. A weźmy sobie to zdrowie. I boss fight. Welcome. Wojownik kontra błazen. O proszę. Błaźnie, nadciągam po ciebie. Ile błazen ma kości? To mnie interesuje bardzo. Nie masz wyboru, musisz sobie radzić jakoś. Dobrze, dobrze, dobrze. Na spokojnie. Teraz tak. Jedynkę podmieniamy na piątkę. Piątkę wymieniamy na szóstkę. Szóstkę wymieniamy na jedynkę. Jedynkę podmieniamy na dwójkę. Mamy trójkę nieparzystą, dwójkę nieparzystą. Proszę coś nieparzystego. Mamy piątkę. Teraz szóstką wjeżdżamy z porażeniem, co nie zadziałało. Z piątką mrozimy, trójką mrozimy. Wartość kostki możemy sobie zwiększyć, mamy czwórkę. Okej. No i to z tymi kośćmi nic nie zrobimy. O, minimum 3. Dobra, jest znośnie, jest znośnie. Co gdzie jest, to ja kojarzę. Tu wjeżdżamy na pewno szóstką. Ile my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery kości potrzebujemy. Pasowałoby, szczerze mówiąc, popalić wszystko. O to mi chodziło, żebyśmy popalili sobie kości. Jedynkę podmieńmy na szóstkę. Szóstka mnie nie interesuje. Mamy jedynkę. Niedobrze, niedobrze. O, ale aż tak się podmieniało wszystko? Ojej, oj. Trójka. Dwójka. Jedynka. Okej, mrozimy kości. Czyli umiejętności mi się też poprzestawiały. Parzysta, tylko jedną. Dobra, możesz blokować, to mi nie przeszkadza. Bo będziemy sobie zwiększać wartość kości. Wiedziałem, że to się tak stanie, dlatego robimy szóstkę, robimy jedynkę, mamy cztery kości. Możemy sobie w tym momencie jedynkę podmienić, na dwójkę mamy. Dwójkę sobie podmienimy na dwójkę i dwójkę sobie podmienimy na szóstkę. Niedobrze, niedobrze. Tu wchodzimy za 6, tu wchodzimy za 4, tu wchodzimy za 6. No i z tą szóstką nic nie zrobię, więc kończymy tą turę. No błazen jest do pokonania, no powiedzmy sobie szczerze, no build jest naprawdę, naprawdę konkretny. I co my tu mamy? Jedyneczka, wchodzimy za 7, czyli mamy 5. Uuu. Ojojoj. A ja nie wiem, co ja tu mam.
Okej. Wartość kostki sobie zwiększymy. Nie wiem, na ile się da. Dobra, gdzieś jest szóstka, gdzieś jest jedynka i tu jest problem. Nie mam pojęcia gdzie. Próbujmy. Ryzyk fizyk. Jest! Weszła szóstka. Hehehe, błazen. Hehe. I tak nie wygrasz, po prostu nie. To nie jest możliwe. Ale może chociaż udałoby się stąd uciec? Tak, wiesz co? Uda ci się. A możesz przynajmniej próbować. Idę z tobą. No to okej, co dzięki temu się stanie? No dobra, nie ma tu błazna teraz, no bo błazna pokonaliśmy. O. To będzie teraz kręcił kołem. Nie mam pojęcia. To już nie mój problem. Chodźcie, spadamy stąd. Udało nam się drugi rozdział na wojowniku ukończyć. I uwaga, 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 co to się stało? Odblokowaliśmy błazna jako szóstą kość, czyli właśnie postać, która była zablokowana, to był błazen. I właśnie z błaznem spotkamy się w kolejnym odcinku Dicey Dungeon. Ja dziękuję wam ślicznie i cieplutko za uwagę. Zapraszam do obserwowania kanału i do zobaczenia.